Mamy wkrętarkę, mamy narzędzia ręczne. Słuchajcie, ale przykręcacie coś ewentualnie wkrętarką i śruba jest za długa, albo ewentualnie coś gdzieś tam wystaje i ta śruba tak ładnie nie pasuje. Przydałoby się przyciąć, podrównać coś, przyszlifować, coś takiego. No i tutaj do gry wchodzi szlifierka kątowa. Ja posiadam takie trzy modele. To jest Parkside, to jest chyba, tak, to jest Eurotech z regulacją obrotów, to jest tak naprawdę podróbka Boscha, zaraz się rozwinę a propos. No i tutaj mamy Makitę, prawdopodobnie oryginał. Do tej pory się kręci, więc chyba tak. Słuchajcie, dlaczego aż trzy? Tak naprawdę nie musicie mieć trzech, wystarczą dwie. Dwie bardzo ułatwią i przyspieszą pracę, bo tak, jedną sobie będziecie coś ciąć, drugą będziecie sobie coś szlifować. Można robić to jedną i wtedy kupić sobie szlifierkę z, tak jak tutaj jest pokazane, z regulacją obrotów. No i mamy tak naprawdę w pełni wystarczającą do cięcia i w pełni wystarczającą do szlifowania. Taka też się nada. Ja właśnie polecam albo ewentualnie kupić sobie takiego Parkside'a. To jest trochę taka większa, cięższa, więc taka no powiedzmy mniej poręczna jak ten Chińczyk, ale Parkside w zupełności wystarcza. Ona też się długo kręci, przeszlifowała mi masę stali, pocięła też masę stali, więc jest spoko. To jest szlifiereczka, jakaś podróbka GWE Boscha czy coś takiego, już nie pamiętam tego modelu. No i sprawuje się do tej pory bez zarzutów. No to są głośne narzędzia, więc nieważne jaką kupicie, to będzie hałasować, dlatego też oddzielne pomieszczenie, żeby nikomu nie przeszkadzać. Macie regulację obrotów, moc jest wystarczająca, nigdy mi tutaj nie stanęła, no nic się z tym nie dzieje. Także ja polecam, w zestawie są zapasowe szczotki, nic lepszego na początek uważam. No i oczywiście wiadomo, Parkside to rządzi, ale ta jest naprawdę spoko. Wydaje mi się, że jest naprawdę porównywalna do Boscha. No i już jeśli macie właśnie i wkrętarkę, szafeczkę, no i tutaj szlifierkę, no to już coś można sobie tutaj naprawdę podziałać, ewentualnie coś tam dorobić, no bo to ze sobą elegancko współgra. No dobra, to co, przechodzimy do kolejnej rzeczy.